Siemaneczko, cześć wszystkim, z tej strony Dawid z kanału Real Racer kropka P L i zapraszam Was na kolejny odcinek z recenzji moich miotaczy Nerf. Tak jak obiecałem pod koniec ubiegłego odcinka, zrobię recenzję, w którym powiedziałem, że zrobię recenzję Nerf Rival. Jaki Nerf Rival? Nerf Elite Triad. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Oto Nerf N-Strike Elite Triad E X trzy. Dostałem ten miotacz na wigilię klasową od kolegi. Pozdrawiam wszystkich moich kolegów z klasy ósmej S i ósmej A. Ten miotacz jest też dość prosty. Tak jak Jolt. Ma tutaj w lufach ograniczniki, żeby nie włożyć strzałek połówek, bo kto by chciał strzałki połówki w oryginalnym miotaczu Nerf. Do tego są stałe przyrządy celownicze, szczerbina i mucha. Do tego chwyt do przeładowania, który też jest prowadnicą sprężyny. No i spust, który bardzo ciężko chodzi. Do tego chwyt jest dość wygodny dla osób takich jak ja, czy dla osób większych niż ja, na przykład dla mojego świętej pamięci już taty. Ten chwyt byłby wygodny. Do tego to jest powiększony trochę kabłąk spustowy, dzięki czemu ręka nie ześ-, palec środkowy nie ześlizgnie się na osłon, na przednią część kabłąka spustowego. Więc tutaj trochę mobilność jest, mobilność ręki jest ograniczona, chociaż nadgarstkiem można poruszać jeszcze bardzo swobodnie. Aby strzelić, wystarczy odciągnąć chwyt, który jest też prowadnicą sprężyny. Ogólnie sprężyny w miotaczach Hasbro są znacznie mocniejsze niż w podróbkach. I strzelamy. Do tego, gdyby kogoś zastanawiało, dlaczego tu jest pomarańczowa nakładka na lufy i, i, że, i dlaczego spust i chwyt są pomarańczowe, to dlatego, że, ten miota, że te miotacze były normalnie produkowane na rynek amerykański, więc i muszą spełniać wymogi prawa amerykańskiego. Więc zabawkowa broń, taka jak na przykład miotacze Nerf czy repliki A S G, musi mieć pomarańczową nakładkę na lufie, żeby można było rozpoznać, że to jest zabawka.
Spust chodzi bardzo ciężko, ale gładko. Oczywiście ten miotacz nie ma trybu ognia ciągłego. Jeśli chodzi o opis zewnętrzny, to tyle. Pora na testy strzeleckie. Tylko jeszcze strzałki wezmę. Dobra. Strzałki już mam. Pora postrzelać. Wow. Prawie... Ach, kurczę, jedna strzałka mi upadła. Widzicie, jak szybko le-, latają te strzałki? Teraz przeładowanie. To było, to były testy strzeleckie. Teraz czas na moją osobistą opinię. Ogólnie ten miotacz jest bardzo wygodny w moich rękach i do tego bardzo ładnie wygląda, mimo że jest to miotacz z, z dwa tysiące dwunastego roku. Jak tu... Fokus, fokus, fokus. Ech. Tutaj jest wygrawerowane, że ten miotacz jest wygrawerowane, a raczej wytłoczone. Dane techniczne, dane tego miotacza oraz z firma, która go wyprodukowała i gdzie został wyprodukowany. To była recenzja Nerf N-Strike Elite Triad E X trzy. Jeżeli filmik Wam się spodobał, dajcie łapę w górę, suba i komentarz, żeby mój kanał mógł się rozwijać. Dziękuję za oglądanie, do następnego razu. Mistrzowski łokieć i nie.